Witam serdecznie. Dobra Integracja kropka p l. Droga, którą myśmy wybrali jako naj, według nas najciekawsza droga w Polsce na zabawę e, trejkiem, trejkiem downhillowym do zjazdu. Tak jak w poprzednim filmie mówiliśmy, jest to droga, która ma do piętnastu kilometrów, nowy asfalt, e, bardzo mało samochodów tędy jeździ, prawie wcale, e, bardzo bezpieczna do tego, żeby się bawić tutaj na trajku. Zapraszamy wszystkich na zjazdy firmy, bo robimy eventy dla firm, e, młodych, e, dzieci, m, dorosłych i takich bardzo dorosłych. Tu się nie ma czego bać, e, zabawa jest fantastyczna dla wszystkich. O, tutaj można sobie jechać, o tak jak widzimy w tle, proszę bardzo, zupełnie turystycznie, krajoznawczo, bo jest tutaj przepięknie. Wszędzie piękny e, krajobraz, e, dźwięk strumyczków e, przepływających przez e, park krajobrazowy. Zobaczcie, można sobie tak spokojnie, przyjemnie, turystycznie e, podróżować na e, trajku. Zobaczcie, jak jest pięknie. Zapraszamy serdecznie. Dobra Integracja kropka p l, zorganizujemy Wam e, cudowną, cudowną zabawę na e, trajkach.